Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Tym razem jestem na stawie komercyjnym, z tego względu, że na Odmuchowie spuścili nam wodę, na jeziorze Nyskim również nam spuścili wodę i na rzece Nysa w Nysie również jest obniżony stan wody. No nie mamy gdzie jeździć na ryby, więc została nam tylko i wyłącznie komercja. Ale nie przyjechałem tutaj po żadne wielkie ryby typu karpie, amury czy coś w tym stylu. Nie, nie. Dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na pięknych płociach oraz leszczach i w przyłowie ewentualnie jakieś okonie się pojawią. Przygotowałem się dzisiaj następująco. Wziąłem zanętę, którą miałem zamrożoną z poprzedniego wypadu, bo to nie jest jakaś wielka sztuka wyrzucać całą zanętę do wody. Możemy oczywiście zamrozić sobie, jak część już jest odmrożona, a część jeszcze jest w takiej bryle, jak możecie zobaczyć. Do tego jest tutaj ochotka oraz jokers, dużo pinki. Następnie zostało mi dużo ochotki z poprzednich wyjazdów, ona już jest martwa, ale jest jeszcze czerwoniutka, więc dodam ją również do tej zanęty, jak ona tylko tutaj puści, żeby to było bardziej, można powiedzieć, apetyczne, jeśli chodzi o ryby. Mam jeszcze w słoiku pinkę żółtą oraz białą. I kolejnie następną zanętę, która już chyba ma ze 3 albo 4 tygodnie. I tak ona wygląda, chyba dosypię ją tutaj od razu, z tego względu, żeby ją po prostu dzisiaj wyrobić, bo nie chcę, żeby wróciła ze mną z powrotem do domu. Czy to będzie przeszkadzało rybom? Oczywiście, że nie będzie im to przeszkadzało. Teraz najważniejsze jest to, żeby podawać towar punktowo. To jest najważniejsze. Żeby ta pinka, która jest tutaj zamrożona i martwa, zwabiała ryby. Zanęta i glina, która tutaj jest, to tylko i wyłącznie nośnik. Więc mam nadzieję, że uda się połapać dzisiaj kilka ciekawych ryb i zapraszam Was na kolejny odcinek na naszym kanale. Słuchajcie, przystąpiłem właśnie do wstępnego nęcenia. Zarzuciłem pierwszy kosz. Wszystko z niego już wypadło.
Postawiłem wędkę bardzo blisko brzegu, jakieś 3-4 metry i miałem branie, ale nie zaciąłem go niestety. I coś tam szarpie przy brzegu, ale wydaje mi się, że to będą zbyt małe ryby i nie będą dla nas satysfakcjonujące, więc zaklipsowałem obydwa zestawy na 30 metrze i właśnie z tego 30 metra będę starał się odławiać ryby. Jest to żwirownia, jest tu bardzo głęboko i na tym 30 metrze jest koło 4 do 5 metrów wody. Zestaw bardzo długo opada. Mam założony 20-gramowy koszyczek na federze. I nawet jak nęcę punktowo w tym momencie, o, wpadło, to czekam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6 i teraz opadło dopiero na dno. Koszyk 5 na 7 wypełniony pełen zanętą. No jest potwornie głęboko. Jeśli nic się tam nie będzie działo, to zbliżę się na 5., 6 metr i będę odławiał to, co mi tutaj dziubało przy samym brzegu. Ale na to jeszcze przyjdzie czas. Jeśli chodzi o tą zamrożoną zanętę, którą tutaj mam, nie wolno dodawać do niej dużo wody, bo się zrobi błoto. Po odmrożeniu ona jest delikatnie wilgotna i jest mocno nasiąknięta tą wodą. Troszeczkę wody, troszeczkę, z wyczuciem. I będzie dobrze, będzie się nadawała do wędkowania. A zamrożone robaczki, które tutaj zostają, rewelacyjnie się sprawdzają, jeśli chodzi o ryby, więc nie będzie żadnego kłopotu, żeby coś złapać. Mrożony robak nie rozchodzi nam się na boki. Martwy, mrożony, bo można go też utopić. Martwy robak nie rozchodzi nam się w łowisku na boki, jest cały czas w tym samym miejscu. No chyba że wędkujemy na rzece, no to na rzece jest prąd, możemy tą naszą przystawkę tak zwaną zgubić. Nie wiem, czy mam zaczep. O, wyszło wszystko. Ale na wodzie stojącej nie będzie większego kłopotu. No i jednym problemem jeszcze może być to, że jest gdzieś dość głęboko. Bo zanim to wszystko spadnie na dno, może się rozpraszać. Dlatego radziłbym troszeczkę mocniej ten nasz koszyk ubić. I niech tam na dnie poleży z 15-20 sekund. Ale jesteśmy pewni, że wypadnie właśnie w tym miejscu, w którym chcemy, niż żebyśmy go ciągnęli później z powrotem do siebie po całej linii, na której będziemy wędkować. To co, widzimy się przy rybie? <laughs> Słuchajcie, nie wiem, co tam jest. Z opadu uderzyło. Udało mi się w międzyczasie złapać jedną płotkę.
Odkręciłem hamulec. Na chwilę obecną coś tam mamy ciekawego. Jejku, ale jestem podekscytowany, słuchajcie. Do klipsa jeszcze nie dobiło, ale czuję, że ta ryba będzie miała, no, z kilogram? Możliwe, że tam będzie z kilogram. Może to okoń, może to bardzo ładny, duży okoń, bo uderzył w sumie zaraz po tym, jak koszyk spadł na dno. Zobaczcie, jak pięknie pracuje kołowrotek. Na wędce od Sportexa NT Light mam okumę za 220 zł. Jest to bardzo budżetowy kołowrotek. Bodajże tutaj to jest 3000. Ale hamulec jest tutaj bardzo delikatny, naprawdę jest bardzo delikatny. Rybę mamy już dość blisko brzegu. Patrzcie, jak pięknie pracuje. O to właśnie chodzi, żeby ten kołowrotek powoli, regularnie wysuwał cały czas żyłkę. Mam nadzieję, że uda się tą rybę wyciągnąć. Będę musiał się z wami rozłączyć z tego względu, że będę potrzebował pomocy przy tej rybie. Widzimy się, jak ją wyciągniemy. No i mamy tą rybę, co narobiła tyle zamieszania. Jest to karp, nie spodziewałem się. Już go wyciągam. Zobaczcie, ma około 30 paru centymetrów. No w końcu to jest staw komercyjny, karpie się mogą zdarzać. Ale takiego małego się nie spodziewałem. Zazwyczaj łapiemy tutaj większe sztuki. Chciałem nałapać dzisiaj płoci leszczy. Pierwszą rybą, jaką mamy, to jest karp. Przytrzymamy te mniejsze ryby, żebyście mogli zobaczyć, ile udało ich się złapać na sam koniec. A później wypuścimy je z powrotem do wody. Piękna ryba. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Mam kolejną rybę. Udało się dobrać do kilku płoci. Mam nadzieję, że to też jest fajna płotka. W końcu po nie tutaj specjalnie przyjechałem dzisiejszego dnia. Jakaś ryba jest. I co to jest? Okoń. O, zobaczcie, to jeszcze za bok się <laughs> zapiął. Ojejku, biedactwo. Co on zrobił? Za skrzela się złapał? No bandyta, bandyta. Się nastroszył. Nie, dobrze jest zapięty. Tylko się zaczepił za skrzelo. A tak wygląda na dzisiaj mój zestaw. On zawsze tak wygląda, bo jak na klasyka łapie, to właśnie w ten sposób, że koszyczek jest przyczepiony do agrafki, a agrafka jest z koralikiem. Jest to tak zwany łącznik do wymiany spławików, o ile się nie mylę. Profesjonalnie to się tak nazywało kiedyś. Teraz używam do tego, żeby zaczepiać właśnie koszyczek. I żyłka główna, na której jest właśnie ten koralik, swobodnie przepuszcza, jak możecie zobaczyć, przesuwa się ta żyłeczka podczas brania. Koszyk leży na dnie w ten sposób i tak jest sygnalizowane właśnie branie. Żeby ten zestaw oddalał się od koszyczka, mam użyte 3 stoperki long. Te bodajże są z Jacksona, o ile się nie mylę.
XL. Największe z możliwych, jeśli chodzi o stoperki long. Na końcu szybko złączka do wymiany przyponów. Tak wygląda właśnie zestaw, na który wędkuję dzisiejszego dnia. Nie ma tu nic skomplikowanego, jest to naprawdę proste. Właśnie Wam pokażę, jak w ten sposób oddala się teraz dzięki tym stoperkom long przypon oddala się od koszyka, jak możecie zobaczyć. Zestaw leci z powrotem do wody, żeby złapać jeszcze kilka ciekawych ryb. Druga sytuacja, która powoduje to, że mam większe szanse łapania z opadów, jest to, że podczas zarzutu, jeśli mam zestaw na klipsie, nie trzymam wędki w ten sposób i nie daję jej do dołu, jeśli dobija do klipsa. Wędkę trzymam do lewej strony. W momencie podciągnięcia klipsa wędka się przesuwa w stronę łowiska i jak koszyk dotyka wody, szczytówka jest zgięta podczas opadu tego koszyka do samego dna. Następnie, jeśli ten koszyk opadnie, szczytówka się wyprostuje i delikatnie przesuwam wędką w swoim kierunku, żeby odłożyć ją na podpórkę. Co się może wydarzyć podczas tego opadu? Może być uderzenie właśnie z opadu jakiejkolwiek ryby. Jeśli nie robię niepotrzebnych ruchów, to szczytówka wskaże mi, jeśli było jakiekolwiek podciągnięcie, jestem w stanie szybko zaciąć tą rybę. Zobaczcie, jak to wykonuję. Jest rzut, dobicie do klipsa, czekam, szczytówka jest zgięta lekko. Teraz jest tu dość głęboko, chwileczkę musimy odczekać. O, szczytówka się wyprostowała. Dopiero teraz odkładam wędkę na podpórkę i podciągam delikatnie kołowrotkiem, żeby szczytówka lekko zgięła się w kierunku łowiska. Mamy dzisiaj bardzo trudną pogodę. Wiatr na pewno nie sprzyja wędkowaniu oraz sygnalizacji brań, ale nie ma co się martwić. Jakieś ryby odławiam co jakiś czas, więc myślę, że na koniec tego odcinka zobaczycie kilka ciekawych okazów.
Jest kolejna ryba. Dopiero co ją wyciągnąłem. Zobaczcie, trafił się szalony amur. Na przypon 0,12. Nie miałem jak włączyć kamery, żeby wam to wszystko pokazać. Ale hol nie był łatwy. A zwłaszcza z tego względu, że wiecie, jak amur potrafi przy brzegu mocno pokazać swoją agresywną naturę. Taka oto rybka nie jest wielka. Przetrzymamy ją, a później wypuścimy z resztą naszych złowionych dzisiaj ryb. Dzisiejszy połów, myślę, że jak na kilka godzin nie było tak źle, jest mi strasznie zimno, ręce już czerwone, wypuszczam te ryby i zbieram się powoli do domu. Zobaczcie, przepiękny amur odpływa, jak i cała reszta. Karp, nie pójdziesz na stół wigilijny i reszta naszej drobnicy. Wszystkie ryby zostały wypuszczone, wróciły z powrotem do zbiornika, żeby można było złapać następnym razem. Gumowiec mi się przyssał do dna, a ja zbieram się do domu. Zapraszam Was na kolejne odcinki na naszym kanale. Niedługo, jak Michał wróci z chorobowego, wybierzemy się na nocną karpiową zasiadkę. Mamy to już w planach, więc mam nadzieję, że i wtedy też jakieś fajne ryby będą. Zapraszam Was na wszystkie nasze filmy. Nie zapominajcie o subskrypcjach, o łapkach w górę. Widzimy się w każdą sobotę o godzinie 8 rano.